I Gaspari w reklamie. Masowy atak. Aby zdobyć więcej mięśni, postępuj według tych żywieniowych wskazówek. Musisz jeść dużo, żeby być dużym. To opinia podzielana przez wielu zawodowców, tak, że stała się już oczywista, niczym często powtarzane zwroty grzecznościowe, które stosują w, stają się nawykiem, a tracą na swoim prawdziwym znaczeniu. Podobny pogląd na problem zdobywania masy mięśniowej wyraził bardziej obrazowo David Paul, jeden z potężnie umięśnionych bliźniaków znanych jako barbarzyńcy. Według niego nie istnieje przetrenowanie, jest tylko niedojadanie, niedosypianie i brak chęci. Obie opinie zawierają w sobie trochę prawdy, ale z żadnej nie wynika systematyczny i łatwy w wykonaniu sposób zwiększania masy mięśniowej. Taki pan ładnie przypakowany. Na szczęście zwiększenie masy mięśni może być zredukowane do paru podstawowych pojęć o matematycznych powiązaniach. Postępowanie według tych podstawowych zasad, wspomagane poważnym treningiem, może w odpowiednim czasie przeobrazić chudzielca w dobrze umięśnionego osobnika. Przypomina mi się w tym momencie, co powiedział ostatnio Mike Matarazzo. Nie jestem dobry w liczeniu, ja po prostu rozwijam mięśnie. No jeśli podzielacie awersję Mike'a do matematyki, nie ma strachu. Z pomocą prostego kalkulatora lub z pewną ilością palców można wykonać parę obliczeń, aby móc wrócić do klubu i zająć się ćwiczeniami. Rola kalorii. Aby zwiększyć masę ciała, trzeba zjadać więcej kalorii niż jest to potrzebne. Jest to całkiem proste. Większość ekspertów jest zgodna, że chcąc przytyć pół kilograma tygodniowo, powinno zjadać się dziennie pięćset kalorii więcej niż organizm potrafi spalić. Jednakże w jaki sposób oszacować dzienne zapotrzebowanie na kalorie? Prostą metodę obliczania tej wartości opracował autor licznych artykułów o sprawach żywieniowych Dave Pickard. Jej skrócony opis znajdziecie w ramce pod tytułem Wzrost obliczony. Na następnej stronie Gunter. Nie wiem, czy jedyny, na pewno pierwszy zawodnik w historii kulturystyki, który pokonał w zawodach aktualnie panującego mister Olympia. Uff. Skoro już wiecie, ile potrzebujecie dziennie kalorii, następnym krokiem jest podzielenie... Jaka tabelka? Nie ma. Jest podzielenie pożywienia na białka, węglowodany i tłuszcze. To, z jakiego źródła pochodzą spożywane kalorie, wpływa na to, czy twój organizm zamiast zamieni to jedzenie w mięśnie, czy w energię potrzebną, przechowywaną w tłuszczu lub w glikogenie. Jeśli nie trenujecie odpowiednio intensywnie, aby pobudzać proces wzrostu tkanki mięśniowej, to oczywiste jest, że masa, którą zdobędziecie, będzie tłuszczem. Aby uzyskać efekty postępujące według, postępujcie według opisanego w tym artykule programu, przeznaczonego głównie dla początkujących kulturystów. Co daje białko? Białko, będące łańcuchem powiązanym ze sobą aminokwasów, jest generalnie podstawą kulturystycznej diety nastawionej na zwiększenie masy. Ze wszystkich składników pokarmowych, które zjadacie, jedynie białko jest zamieniane na tkankę mięśniową. Nie znaczy to jednak, że większość kalorii powinna pochodzić z tego źródła. W rzeczywistości tylko trzydzieści do trzydziestu pięciu procent. Popularną metodą jest zjadanie dziennie dwóch gramów białka na każdy kilogram wagi ciała. Oznacza to, że ważący osobnik osiemdziesiąt kilogramów powinien spożywać każdego dnia sto sześćdziesiąt gramów białka. Większość ludzi nie będzie zapewne mierzyć codziennie każdej porcji jedzenia przy każdym posiłku, jeśli chociaż przynajmniej wcielicie w życie własne przypuszczenia ogólne niezgodne z zasadami konsumpcji białka, to i tak będzie to znacznie lepsze niż przysłowiowe chodzenie na skróty.
Rodzaj spożytego białka jest także istotny. Większość żywieniowców i zawodowych kulturystów jest zgodnych, że najlepszym rozwiązaniem jest spożywanie białek pochodzących z różnych źródeł, takich jak chuda wołowina, mięso kurczaka, indyka, ryb, odtłuszczone mleka i jaja. Nie mając konieczności rygorystycznego przestrzegania diety jak ktoś, kto stara się odchudzać, uzyskujemy luksus jedzenia tego, czego pragniemy. Tak więc dziewięćdziesiąty ósmy rok i wiedza, która wtedy była szerzona, teoretycznie jak gdyby, teraz w dwa tysiące piętnastym roku te osoby, które są na szczycie, mają właśnie te kilkanaście lat treningów za sobą, czyli ich wiedza bazuje na tym. To, co jest teraz wdrażane, zaowocuje dopiero za parę lub kilkanaście lat. Okres ten będzie troszeczkę krótszy ze względu na to, że stajemy się jedną wielką wioską ze względu na globalizację, więc informacje szybciej przechodzą, ale nadal jest to opóźnienie. Sproszkowane białka i podobne dodatki żywieniowe nie są zupełnie potrzebne, ale wprowadzają różnorodność posiłków i są łatwiej przyswajalne. Koncentrat białka serwatki otrzymywanego z mleka wspomaga przyrost masy lepiej niż jakakolwiek inna postać tego dodatku pokarmowego. Należy pamiętać, że to jest siedemnaście lat temu, więc cała reszta dopiero przyjdzie potem. Ostatnia rzecz warta zapamiętania, jeśli chodzi o białka, dotyczy częstotliwości. Aby zachować stałą gotowość do tworzenia tkanki mięśniowej, trzeba spożywać białka co dwie trzy godziny. Każdy z pięciu sześciu dziennych posiłków powinien zawierać białko. Wykorzystanie węglowodanów. Obejmujące około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent zjadanych dziennych kalorii węglowodany pełnią w diecie rolę koni roboczych. Ludzie starający się schudnąć powinni bardziej uważać na rodzaj przyjmowanych węglowodanów i uważać na tłuszcze, które często towarzyszą smacznym rzeczom. Starajcie się, aby większość węglowodanów pochodziła ze związków złożonych, które wolniej się przyswajają i zapewniają bardziej stałą podaż energii niż węglowodany proste, znane pod nazwą cukrów.
Lista dobrych węglowodanów złożonych obejmuje między innymi ryż, ziemniaki, makaron, pieczywo, szczególnie pełnoziarniste, płatki owsiane i warzywa. Trzeba przyznać, że po treningu spożywanie węglowodanów prostych jest korzystniejsze. Po kilku minutach od ukończenia trening, treningu biologiczne okno możliwości biologiczne okno bio, biologicznych możliwości zaczyna się otwierać. Im ciężej trenujesz, tym bardziej staje się to ważne. W tym czasie organizm najłatwiej przerabia węglowodany na glikogen w mięśniach, uzupełniając jego braki spożyte podczas ćwiczeń. Węglowodany proste są przyswajane łatwiej i transportowane do mięśni szybciej i efektywniej niż związki o bardziej złożonej budowie. Mimo że te ostatnie przemieniają się w glikogen wolniej, to nadal są doskonałym wyborem dla potreningowych posiłków. Okno biologiczne możliwości organizmu otwiera się najszerzej zaraz po treningu i zaczyna się zamykać około sześćdziesiąt minut po treningu. Godziny. Jeśli nie ma lepszej żadnej pory, w której ciało byłoby lepiej przygotowane do odnawiania zapasów glikogenu w mięśniach. Bezpośredni posiłek po treningu staje się najważniejszym w całym rozkładzie żywieniowym. Po tym czasie, w tym czasie potrzebujecie około czterdziestu do sześćdziesięciu gramów węglowodanów i jeśli dołożycie do tego białko, zwiększycie przyswajanie. Mieszanina węglowodanów i białek w proporcji dwa do jednego działa w tym względzie dobrze na większość ludzi. Wiele napojów oferowanych w klubach i sklepach ze zdrową żywnością ma takie działanie, ale warto sprawdzić ich skład. Co na temat tłuszczy? Część z Was może pomyśleć, staram się przybrać na wadze, więc mogę jeść cokolwiek chcę, łącznie z masłem, czyż nie tak?
No niedokładnie. W stosunku do ludzi pragnących schudnąć macie znacznie większe pole do popisu, jeśli chodzi o jedzenie tłuszczu, ale i tak w tym względzie nie możecie być bezkarni. Zwiększanie masy wymaga, aby dużo jeść, tak dużo, że początkowo pięć sześć posiłków dziennie może stać się mało przyjemne. Pociechą jest to, że będą one mniejsze niż te, które zwykle jadacie, ale nie jest rzadkością wśród rozpoczynających taki program dietetyczny występowanie uczucia pełnej sytości przez pierwsze dwa tygodnie. No i tutaj przesłanie, czyli od dwudziestu do czterdziestu minut po zakończeniu treningu zjedz czterdzieści do sześćdziesięciu węglowodanów, głównie prostych gramów, oraz pewną ilość białka, aby wspomóc organizm w przetwarzaniu węglowodanów na glikogen w mięśniach, w miejsce tego, który został zużyty w trakcie treningu. Ograniczenie spożycia tłuszczów zwiększa uczucie sytości przez obniżenie apetytu. To, co zjadamy, brr. Ograniczenie spożycia tłuszczów zwiększa uczucie sytości przez obniżenie apetytu. To, co zjadamy, kryje w sobie jeszcze jeden powód. Przestrzeń żołądka nie jest w sumie aż tak duża, aby ją marnować na gromadzenie kalorii pochodzących z tłuszczu. Znacznie mądrzejsze jest napełnienie żołądka czymś, co daje się lepiej zainwestować w organizmie, a więc białka i węglowodany. Brak tłuszczu to również sposób nie do naśladowania. Nienasycone kwasy tłuszczowe, składnik znajdujący się w niektórych formach dietetycznego tłuszczu, jest niezbędny do zdrowego funkcjonowania organizmu. Uzależniony jest od niego nawet proces spalania tkanki tłuszczowej. Głównym źródłem nienasyconych kwasów tłuszczowych są oleje pochodzenia roślinnego, otrzymywane między innymi ze słonecznika i siemienia lnianego. Równie ważne są tak zwane wolne kwasy tłuszczowe przetwarzane z własnych zasobów organizmu w energię do wykorzystywania ćwiczeń. Niektóre witaminy rozpuszczane w tłuszczach są kluczem do dobrego zdrowia. Organizm korzysta także z niewielkiej porcji tłuszczu pochodzenia zwierzęcego, aby produkować niektóre hormony, łącznie z testosteronem. Dobrą, praktyczną zasadą jest ograniczenie dziennego spożycia tłuszczów do poziomu dziesięć do dwudziestu procent zjadanych kalorii. Śniadanie i kolacja. Muszę chwilę odpocząć, bo się zasapałem.
Za dziewięć? Nie wiem. Nie wiem, czy dam radę, pewnie nie dam. Gdy wieczorem idziesz do łóżka, pozostaniesz w nim przeważnie przez około osiem godzin. To całkiem spory okres bez jedzenia w porównaniu z dziennym rozkładem posiłków co dwie trzy godziny. Niektórzy zawodowi kulturyści wstają to po kilkanaście razy w nocy na szybki posiłek, aby dostarczyć białka zgłodniałym mięśniom. Podstawowym kluczem każdego programu żywieniowego jest zaspokajanie żywieniowych potrzeb organizmu, gdy ciało tego wymaga. Z tego powodu posiłek bezpośrednio po treningu, łącznie ze śniadaniem i kolacją, jest prawdopodobnie najważniejszym w ciągu całego dnia. I śniadanie, i kolacja powinny być bogate w białko, aczkolwiek śniadanie winno być znacznie większe niż wieczorna przekąska. To, co jesz podczas wieczornej przekąski, może się nieco różnić w zależności od osobistych predyspozycji, jednak wielu zawodowców wybiera mieszaninę białka i węglowodanów w stosunku jeden do jednego. Pewne aminokwasy wchodzące w skład białek mogą na niektórych ludzi działać pobudzająco. Trzeba więc poeksperymentować z procentowym składem i ilością kalorii, aż znajdzie się przepis umożliwiający prawidłowy wypoczynek i wzrost organizmu przez całą noc.
Wzrost obliczony. Posłuż się tym prostym i efektywnym sposobem w celu obliczenia dziennego zapotrzebowania dla zwiększenia wagi. Jeśli będziesz według tego postępował i zrobisz stosowne korekty, osiągniesz masywne przyrosty i nie ma na to rady. Pomnóż wagę swojego ciała przez trzydzieści dwa, trzydzieści cztery lub trzydzieści sześć. trzydzieści dwa, jeśli łatwo przybierasz na wadze, trzydzieści cztery, jeśli przychodzi ci to stosunkowo bez kłopotów i trzydzieści sześć, jeśli masz z tym duży problem. Przykładowo, mężczyzna ważący osiemdziesiąt kilogramów o szybkiej przemianie materii pomnoży ciężar własnego ciała przez trzydzieści sześć, co da mu dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt kalorii dziennego zapotrzebowania. Otrzymany wynik obliczeń należy potraktować jako punkt startowy, zdając sobie sprawę, że trzeba zwiększać dziennie rację kalorii o pięćdziesiąt do stu. Jeśli proces uległ stagnacji lub mamy kłopoty z uzyskaniem życzonych efektów, życzonych celów. Ta metoda obliczeniowa sprawdza się zarówno na przykładzie kobiet, jak i mężczyzn. Następnie trzeba określić, ile gramów białka, węglowodanów i tłuszczów powinno się spożywać każdego dnia. Zwykle trzydzieści do trzydziestu pięciu procent wszystkich kalorii powinno pochodzić z białek, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent z węglowodanów i dziesięć do piętnastu procent z tłuszczów. Każdy gram białka i węglowodanów równy jest czterem kaloriom, a tłuszczu dziewięciu kaloriom. Dave Picard.